Zaczniemy pytaniem, czy możemy utworzyć pętlę w pętli. No, jeżeli w ogóle robimy o tym materiał, no to domyślacie się, że zapewne tak będzie, a ja Wam pokażę, w jaki sposób to zrobić i do czego możemy to wykorzystać. Zacznijmy od utworzenia pętli. Mamy zmienną i. Niech i będzie mniejsze od 5 i plus plus. Dobrze. I teraz jeżeli byśmy chcieli jakąś inną kolejną pętlę poza tym stworzyć, no to byśmy musieli pamiętać, że poza nawiasami klamrowymi. Natomiast jeżeli chcemy stworzyć pętlę w pętli, no to wtedy tworzymy w tych nawiasach klamrowych. Zaczynamy od fora. Teraz musimy pamiętać o innej nazwie zmiennej. Przeważnie jeżeli to jest kolejna pętla w pętli, to nazywamy ją j. Dla pierwszej jest to przeważnie i. Niech też będzie od 0, tym razem j mniejsze od 10, j plus plus. Bardzo ważna informacja, pamiętajcie tylko, żeby nie pomylić jednych zmiennych z drugimi. Nieraz zdarza się, że tak, że ktoś w drugiej pętli zamiast j pisze i w tym czy w tym miejscu, a wtedy domyślacie się, do jakich to tragicznych przypadków może trafić. Ok, tworzę nawiasy klamrowe i mamy pętlę w pętli. Wypiszmy coś sobie w pętli i zastanówcie się, ile razy ta pętla zostanie wywołana. Ja uruchomię, żeby zobaczyć ilościowo. O, tak, mamy jakiś tekst, piszę, OK. A zliczmy sobie dokładnie, ile razy zostanie wywołane. Jeszcze utworzę jakąś zmienną z licznikiem 0, licznik plus plus, czyli będziemy, jeżeli każda ta pętla zostanie wywołana, będziemy zwiększać wartość. I teraz tutaj wypiszę ten licznik. Uruchomię program i mamy wartość ostatnią 50. Widzimy, zwiększało nam się do 50. Dlaczego? Ta pętla wykonuje się 10 razy. Ta pętla wykonuje się 5 razy. Natomiast ta pętla jest w tej pętli, czyli ta wykona się 5 razy, a ta wykona się za każdym przebiegu tej pętli po 10 razy, czyli mamy 5 razy tej pętli plus 10 razy każde swoje. Zatem mamy 5 razy 10 i stąd wynik 50 razy ta pętla się wykonała i wypisała ten licznik nam na ekran, zwiększając wartość o 1. Jak możemy wykorzystać pętlę? Możemy na przykład wykorzystać do przypisania jakiejś wartości do tablicy, bądź pobierania właśnie wartości z tablicy dwuwymiarowej. Zobaczmy. Utworzę sobie tablicę dwuwymiarową.
Niech wierszy będzie miało 5, 10, zgodnie z tym, co tutaj napisaliśmy. I chcę, żeby ten licznik był przypisywany do naszej tablicy. Czyli to na razie sobie usunę. Wezmę tablica od i od j równa się licznik. Ok, fajnie. No a teraz chcielibyśmy sobie to wypisać. Zrobimy sobie drugą pętlę. Powtórzę to wszystko, co jest tam wypisane. Czyli mamy najpierw dla i. Następna pętla będzie teraz dla j. Musimy pamiętać właśnie, żeby nie pomylić się i przez przypadek tutaj nie napisać j. I teraz wypiszmy sobie te wartości. Dobrze. Tab, tablica od i od j. Uruchomię program. No i widzimy, zgadza się nam to, że mamy tak wypisane od 1 do 50. A teraz w jaki sposób sensownie na przykład chciałbym wypisać sobie wiersze, a w nowej linii, znaczy jeden wiersz w jednej linii, a każdy kolejny w osobnej linii. Tu używamy metody println, czyli każdy wynik jest w nowej linijce. I teraz musimy odpowiednio to rozdzielić. Robimy coś takiego, że w tej pętli robimy sobie zwykłego printa ze spacją. Czyli usuwam tutaj print ln usuwam, zostawiam samego printa. Tutaj robię sobie spacyjkę, żeby każdy wynik był w jednej linii. Teraz uruchomię, żeby pokazać Wam, co się stanie. Zobaczcie, wszystkie teraz wyniki mamy w jednej linijce. Ok, fajnie. A teraz jeszcze jak rozdzielić każdy wiersz w nowej linii. Widzimy, że tu jest pętla w pętli, czyli jak przejdzie cały ten wiersz, zostanie on załamany, jeżeli przejdzie tutaj właśnie ta pętla, tutaj po tym wierszu i to po tym, jak się zakończy ta pętla, będę chciał, żeby została załamana linia, czyli dodać nową linię, nowy enter. Coś takiego, tyle. I zobaczcie, tu mam fora, przejdzie cały for w jednej linijce, zrób nową linię i zacznie się iteracja dla kolejnego fora. I znowu wypiszę to wszystko w jednej linijce. Jak wypiszę wszystko, zrobi nową linię i znowu, i znowu, aż tak przejdzie do końca. Zobaczmy, czy to się zgadza. I tak, mamy 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, nowa linia, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, nowa linia i tak dalej, nowa linia i tak dalej, nowa linia, aż do 50. I w taki sposób właśnie wypisaliśmy sobie odpowiednio w wierszach, kolumnach. Oczywiście tu nie jest odpowiednio jeszcze wyformatowane, no ale mamy co do zasady wypisane wiersze.
A co Was jeszcze przestrzegałem przed jedną ważną rzeczą? Zobaczcie. Teraz przez przypadek tego j zamienię na i. Co się stanie z programem? Czy już wiecie? Mamy błąd exception ze względu na to, że j nam cały czas, jeżeli tak się dogłębnie zapoznacie, ta pętla tak de facto nigdy nie kończy się, idzie w nieskończoność. Może zakomentuję tę linijkę, a wypiszę samego j. J spacja. Zobaczcie. J tak naprawdę idzie nam w nieskończoność ze względu na to, że ten warunek nie zostaje nigdy zakończony, bo mamy j równa się 0. Jeżeli i jest mniejsze od 10, a i na początku jest równe 0, wtedy dopiero masz wykonywać i zwiększamy j++. I j cały czas nam wzrasta. Zobaczcie, że i stałe jest. Jeszcze może napiszę tutaj i. Zrobimy sobie coś takiego. I plus i. Jeszcze wypiszmy sobie j, żebyśmy zobaczyli, jakie są wartości dla poszczególnych zmiennych. Uruchomię program ponownie. O, i zobaczcie, i jest cały czas zerowe, a j nam się zwiększa. A warunek tu mówi, wykonuj tak długo tak pętlę, jak i jest mniejsze od 10. No i przez przypadek załóżmy, że pomyliłem się i zamiast j napisałem j, i, no i program nam działa i działa i działa i widzimy, że j rośnie i rośnie i rośnie, bo ten warunek nigdy nie zostaje osiągnięty. Ok? Tak samo trzeba uważać, tutaj wracam, wpisuję z powrotem j. Tak samo trzeba uważać, jeżeli tutaj przez przypadek pomyliłbym się z i i bym pisał i++ zamiast j. Co się teraz stanie? Zobaczcie. Teraz tym razem i nam się zwiększa w nieskończoność, j zostaje stałe. A tutaj mamy warunek, jeżeli j jest mniejszy od 10, wykonuj ty tak długo pętlę. No i pętla się wykonuje tak długo, bo j cały czas jest zerowe. To tak ku przestrodze, żebyście pamiętali, jeżeli coś tam wam kiedyś nie zadziała właśnie pętla w pętli. Dobrze, tutaj wracam do poprzedniego. Ok, powróciłem do poprzedniego stanu. Teraz powinno wszystko nam się wypisać w wierszach. Mamy wypisane. To tyle.